Do zdarzenia doszło dzisiaj w nocy. Kryminalni z Komendy Powiatowej Policji w Jędrzejowie na terenie gminy Imielno zauważyli dostawczego Forda. Podejrzewali, że tym właśnie pojazdem może być przewożone bydło pochodzące z kradzieży. Kierujący pojazdem nie reagował na sygnały nakazujące zatrzymanie się do kontroli. Ignorując sygnały błyskowe i dźwiękowe radiowozu, gwałtownie przyspieszył, chcąc uniknąć zatrzymania. Policjanci niezwłocznie podjęli pościg. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, kierujący Fordem stwarzał realne zagrożenie w ruchu drogowym, próbował zepchnąć radiowóz z drogi, narażając tym samym zdrowie i życie funkcjonariuszy. Policjanci podczas pościgu użyli broni służbowej, oddając strzały w celu unieruchomienia pojazdu i zatrzymania kierowcy. Skuteczne działanie policjantów doprowadziło do zatrzymania trzech mężczyzn. 48-letni kierowca busa zatrzymany został przy pojeździe. Pozostali dwaj pasażerowie usiłowali pieszo oddalić się od samochodu, jednak po krótkim pościgu pieszym zostali zatrzymani. W części ładunkowej pojazdu policjanci znaleźli dwie sztuki bydła, które jak się okazało skradzione zostały z terenu powiatu koneckiego. Po sprawdzeniu zatrzymanych osób okazało się również, że dwóch z nich było już wcześniej notowanych za inne przestępstwa, a kierowca Forda nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdami. Cała trójka trafiła do policyjnego aresztu. Jutro złożą wyjaśnienia w prokuraturze.